tvPodkarpacie.pl.
Już po raz trzeci w Przedszkolu Samorządowym nr 3 w Sanoku zorganizowano konkurs recytatorski.
Kiedy słońce rano wstaje, wszystkim dzieciom uśmiech daje. Pełno słońca i radości na ich buziach dzisiaj gości.
Konkurs ten jest o tyle dla nas bardzo ważny, ponieważ przyjął zupełnie inny charakter. Wszystkie wiersze, które dzieci dzisiaj recytują, są napisane przez naszych rodziców bądź też rodzeństwo.
W sumie w poetyckie szranki stanęło 50 drużyn, a co najważniejsze, wszyscy mogli czuć się zwycięzcami.
Pterodaktyl to dinozaur ptak. Żył około 15 temu milionów lat. Najmniejszy był wielkości, bo zjadał głównie nasiona. Mógłbym wam tak opowiadać, ale czasu nie mam wiele. Więc w tym krótkim wierszu moją pasją się dziś dzielę.
Trudno tutaj wyróżnić najlepszy wiersz lub najgorszy. Także właśnie ja myślę, że to jest takie motywujące, bo doceniamy każdego rodzica i każde dziecko.
Tematyka utworów była dowolna, dominowały jednak wiersze z racji na porę roku z motywami jesiennymi.
Już do nas idzie pani jesień. Kwiateczko pysznej buźka niesie. Śliwki i gruszki smaczne, pachnące, pomalowane ciepłym letnim słońcem.
Chodźmy na kasztany, bo odeszło lato. Siostra jesień zaprasza dzieciaki. Chodźmy razem do niej, tato. Hej, przyszła jesień, wcale nie jest cała, lecz w barwach ognistych piękna i światowa.
Kolorowe kredki mam, namaluję jesień. Suknię z liści dziś jej dam, w niej ogromną kieszeń. W tej kieszeni ona ma dla nas piękne dary. Moc owoców, warzyw, grzybów to jesieni czary.
Inicjatywy takie jak konkurs recytatorski to jedna z form nauki poprzez zabawę.
W tym roku podjęliśmy właśnie innowację, rozpoczęta została innowacja pod hasłem zabaw teatralnych i właśnie jest to alternatywa do codziennych zajęć. Rozwijamy tutaj twórczość dziecięcą, rozwijamy ich poczucie wartości, one w ten sposób doceniają i motywują się do działania, do występowania, do otwierania się po prostu też na innych.
Nasz wierzchowiec wyścigowy biegnie dalej, poskakuje, bo na mecie się szykuje. Wielki puchar i wygrana to, co lubi kępka siana.
Choć konkurs recytatorski za nami, nie znaczy to, że nic z niego nie pozostanie.
Bardzo fajną sprawą będzie pamiątka w postaci wydania tomiku wierszy przedszkolnych, pierwszego tomiku, bo uważam, że twórczość, którą tutaj przedstawiły nam przedszkolaki, a w wykonaniu rodziców, bo głównie rodzice byli autorami wierszy, czasem babcie, czasem rodzeństwo, no nie sposób gdzieś to zostawić po prostu wrzucone i nie upamiętnione.
Dziś w przedszkolu mecz piłkarski, na który czekałem. Spakowałem strój bramkarski i korki zabrałem. Grupa siódma z grupą ósmą szykują spotkanie, a sędziami tego meczu będą nasze panie.
Dwa małe śniegowe bałwanki wybrały się na sanki, wspinając się na górę wysoką, ku chmurom i obłokom. Marzą o zabawie, o hulankach na drewnianych sankach.
Zawsze pasy zapinajcie i przepisów przestrzegajcie, bo gdy prędkość przekroczycie, narażając czyjeś życie, to już dzisiaj mówię wam, 100 mandatu zaśpiewam, albo 1000, co mi tam.
tvPodkarpacie.pl.